Już?
No.
Siema, widzowie, też jesteśmy w takim fajnym parku. Trochę dla małych dzieci, ale tu jesteśmy. Jakie te kozynki leży. Dobra, Miki, przechodzimy tym?
Możemy.
Myślałem, że to się znowu...
Odsuń się!
Dobra, dajesz. Trochę trudne, co?
No.
Ale trochę twardo tu jest.
To dzisiaj obejrzymy cały park, tak?
No. Tak, tak. Musimy wejść na samą górę. No i tutaj mamy, zobaczcie, drugą akcję. 3, 4.
O kurde.
Dawaj, Miki, lecisz.
Co dalej? Gdzie idziemy? Najwyżej!
No wiem właśnie, więc chodź tu.
Ej, gdzie ty idziesz? Idziemy tam, no, idziemy do tego samego miejsca, chłopie!
Nie!
Tak.
Zobacz! Tu mamy schody!
A po co ty wiesz, że wyszliśmy tą samą drogą praktycznie.
Tu mamy kolejne schody.
O kurde. Ała.
Patrzcie, jak to wygląda.
O kurde.
Co też tu widzą?
Tak to wygląda.
No. Potem widzisz?
O kurde, chodźmy tam!
Gdzie?
Chodźmy tam.
Tutaj?
Tam. Dobra, idziemy dalej.
No ale ja sam pierwszy.
O!
Otaśmy, patrzcie, dzieci tutaj się bawią. Dobra, to nas nie czytam jest.
Dobra. To jest już ciasno, daj tędy! Tędy chodź.
Dobra. Dawaj.
O kurde, o! Tak to wygląda.
Dobra, bo też widzą to.
Tak to wygląda, widzowie. Dobra.
Widzowie, mamy iść tą drogą, czy tą?
Czy tą drogą? Napiszcie w komentarzu.
W komentarzu. Ale my
My na razie wybieramy.
tą. Bo to jest trochę trudne, bo tutaj trzeba być chudym.
No to ja mam problem. Jak mam być chudy, to ja będę miał problem.
Dobra, wbijam z buta.
To ja tu wstać się nie da.
Co?
Wstać się nie da.
No. Chodź
Patrzcie, widzowie, jestem nad wielkim basenem z kulkami.
Widzowie, chodźcie tu. O! Patrzcie, co się tu stało. Zobaczcie. Ktoś to zepsuł.
Dobra, trudno, idziemy dalej.
Tym?
Trudno. Tutaj chodź. O kurde.
A idź tym.
Wow!
Ej, idź do tyłu, kamerzysta.
Eła!
Dobra.
Dawaj.
Trzeba to przyjść tym.
Dobra, ja. No, idziemy dalej. Zjeżdżalnią!
Dobra, zjeżdżamy. Zjeżdżamy niżej.
Zjeżdżam, widzowie. Ała, mój zad!
Widzowie, chodźcie. Widzowie, teraz się bije. O kurde, to są. Patrzcie. Ej, chodźcie tu, chodźcie tu.
Widzowie, gdzie my jesteśmy?
Kurde.
Oczy są. Kurde, gdzie mój główny bohater? Oczy...
Kamerzysta, coś się zgubiłeś.
Przepraszam! Nadal dostanę napiwek?
Co?
Nadal dostanę napiwek?
Ale trochę mniejsze.
Zjeżdżalnią!
Nie tym tu. Chodź.
Nie zjeżdżalnią, dawaj!
Ale chodź, podramy sobie.
Dawaj w kamerę. Bij w kamerę.
Pa!
Daj, bij w kamerę.
<laughs> Ten, co dostał jaja.
Co? Dobra. Ja zjeżdżalnię.
Ale poczekaj tam, że staj pierwszy. Z taką... O!
Jechać, widzowie? Jechać?
No dobra, jedź. Popchnij mnie.
Jechać, widzowie? Jedziemy! Uuu! Przeleciałem mu przez jaja!
I to fajne teraz.
Dobra, idziemy dalej. To widzowie mamy...
Może chodźmy na te gry. Chodźmy na te gry.
Tutaj mamy jakieś słabe gierki.
No. To działa.
Hej, teraz ty! Ej, chwyć mnie na chwilę, bo kameruj mnie.
Dobra. Trzymaj kamerę i lecimy dalej.
Czekaj.
Chodź tu, chodź tu, Miki, Miki, chodź. Bierz kamerę. Patrzcie, kto zostawił.
Dobra, nie nasza sprawa.
Idziemy na trampolinę.
Nie wziąłem antypoślizgowych!
Co?
Nie wziąłem antypoślizgowych!
Ja wziąłem.
A ja nie.
Pła!
Pła.
Ej, musimy jak najwyżej.
O, ależ mnie wybijasz.
Ej, na 3, 4 siebie popychamy.
3, 4. Wygrałem wojnę na popychanie!
Czasu trochę.
Ale wygibasy. O! Wykopyrtnął się! O kurde.
Kamerzysta, wreszcie walnę ten wózek. Kamerzysta, włączy znowu?
Nie!
Dobra, idziemy wyżej. Ostatni sztuci. Ostatni sztuci. Musimy te
What
Musimy.